Siema ziomek, co ty tu robisz? Witam w moim najnowszym Q&A. Dobra, a teraz na poważnie. Będę się wspomagał telefonem, ponieważ pytań jest za dużo i bym je po prostu zapomniał. Zapraszam do oglądania. Będę się starał mówić głośno i wyraźnie, żeby się wszyscy rozumieli, moi drodzy. Zaczynamy od pierwszego pytania, jakim jest Sebastian Sienkiewicz. Czy będą gry z widzami, między innymi w skate'a? Oczywiście, mordo, że będą. Już pierwszy odcinek został wrzucony. Teraz właśnie mi się wrzuca za 9 sekund. Będzie filmik związany z Gorgo Challenge. A ze skate'em już jeden wleciał. Była to powtórka z live'a, ale będą robione też normalne gameplaye, także na pewno będziesz miał coś dla siebie, mordo. Smetus, będzie kiedyś spotkanie z widzami? Oczywiście, że będzie spotkanie z widzami, mordeczko, ale musimy przeczekać koronawirusa, więc na razie jest jak jest, odpuszczamy. Skyen raz, dwa, trzy. Ile poświęcasz czasu na deskę? Na deskę poświęcam tyle czasu, ile jestem w stanie poświęcić danego dnia. Jest to wszystko zależne od momentu, w którym jestem i ile mam obowiązków i tak dalej. No różnie, od godziny do 8 godzin. Zależy jaki dzień, czasami jak nie mam czasu, no to zero. No po prostu czasami tak bywa. Kuba Tyrka. Traki z Enów będą ok? Nie, mój drogi, przepraszam. Traki z Enów to naprawdę jest badziewie. Szymon Kamiński. Co twoja rodzina sądzi o twojej zajawce? Zajawce związanej z YouTube'em, czy zajawce związanej z deskorolką, czy zajawce związanej z tym wszystkim naraz? Na początku się trochę śmiali, ale nigdy tak nie hejtowali za bardzo, jak chodzi o YouTube'a. Zresztą tak naprawdę mam gdzieś te wszystkie hejty i tak dalej, bo haters gonna hate, a takie rzeczy i tak zawsze dają dodatkowy jakby atut, dodatkową darmową reklamę. Nie przejmują się tym, robię swoje, oni robią swoje, każdy robi swoje, nie hejtują. Pipi, jak byłeś dzieckiem, to jeździłeś na desce lub na czymś innym? No tak, no jeździłem od mało lata na deskorolce. Troszkę na rowerze, ale rower mi się zbytnio nie podobał. Yo, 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 będę sobie tak śmigał, bo co, bo nie mogę? Mogę, nie? Dobra, Majer 121. Co sądzisz o longboardingu? Wiesz co, osobiście sam nie jeżdżę na longboardach, ale mam znajomych, co na tym śmigają. Na pewno będę chciał zrobić jakiś odcinek i popróbować na tym różnych trików związanych z deskorolką i popróbować kilka trików związanych z longboardami. Zanim do tego dojdzie, no to trochę czasu minie, teraz jeszcze te korona ferie. Ach, szkoda gadać, nie? No ale nie mam nic do tego. Osobiście wolę deskorolkę, ale jak tam se ktoś śmiga na longboardach, no to why not, nie? Dobra, dobra deska do szybkiego przemieszczania się od punktu A do punktu B. Elo, elo! To nie są żarty, mordeczki, maska jest normalnie. Słuchajcie, słuchajcie, korona ferie, hashtag zostań w domu.
Taki mały przerywnik podczas tego Q&A, także zostańcie w domu w miarę możliwości i dbajcie o zdrówko, myjcie ręce i tak dalej, a my wracamy dalej do Q&A. No, wy dalej tutaj! A, no tak, zapomniałem, że przecież Q&A są kręcone. Adrian Skate się pyta, jakie miasto w USA bym wybrał na skate trip. Osobiście to chyba bym w Nowym Jorku bym sobie tak spędził troszkę czasu. To pewnie dlatego, że oglądam bardzo dużo John Hilla i pokazał tam strasznie, a to strasznie dużo mega kozackich miejscówek, więc zdecydowanie zaatakowałbym Nowy Jork. Ale dajcie znać w komentarzach, jakie miasta wy byście zaatakowali. Polish FB. Czy chcesz w przyszłości bardziej rozwijać fingerboarding? Wiesz co, tak jak mówiłem, u mnie fingerboarding jest takim zapchaj dziurą trochę na zimę i tak dalej, ale zawsze lubiłem się troszkę nim pobawić, jednak ten kanał jest związany z deskorolką i głównie na nim będzie deskorolka. Fingerboardy będą wpadać czasami, ponieważ jest to fajna zajawa, ale nie będzie to jakiś całkowita zmiana kontentu czy coś. Pitulec. Czy zrobisz kilka poradników dotyczących trików na desce? Wiesz co, mam już dużo poradników, ale na pewno będzie jeszcze ich sporo, więc to kwestia czasu, mordo. Teraz są koronaferie, więc na razie jest lipa. Magda Zając, masz w planach organizować jakieś meetingi dla widzów, żeby sobie razem pośmigać, taki trip po Polsce? Oczywiście po zakończeniu epidemii. Pozdrawiam cieplutko z Warszawy, dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie również. Jeżeli chodzi o takie tripy, to jak najbardziej będą one miały miejsce, tylko pytanie, czy w tym roku? Nie mam pojęcia. No, chciałbym w tym roku pozwiedzać troszkę skateparków w Polsce. W tamtym roku zwiedziłem kilka, ale mało. W tym roku chciałem bardzo dużo. No i koronawirus troszkę przeszkadza. Kamil Baczyński. Jakie masz cele krótko- i długodystansowe związane z rozwojem kanału? Do czego chcesz dążyć? Jakie są twoje kamienie milowe? Ostatnim kamieniem milowym było przełamanie się do akrobatyki. Teraz możecie zobaczyć sobie powtóreczkę, jak robię side flipa. Po operacji kręgosłupa bardzo dużo było problemów u mnie związanych z motoryką i tak dalej, powrotu do w miarę płynnego poruszania się. Jednak boks, do którego wróciłem, bardzo dużo mi pomógł, do tego 7 miesięcy rehabilitacji, więc takim kamieniem milowym między innymi było właśnie przełamanie się do zrobienia tego salta. Zrobiłem je i od razu czuję się 1000 razy lepiej psychicznie. Jak chodzi o deskorolkę, to muszę sporo uważać, bo ona też jest kontuzjogenna. Częściej na niej jestem niż przy akrobatyce, bo akrobatyki już nie będę nigdy ćwiczył, tak sobie po prostu czasami chcę machnąć jakieś salto, więc chciałem się przełamać. Na pewno będzie odcinek na temat trików, które chcę się w danym momencie nauczyć jak najszybciej i jak najlepiej i będą to naprawdę dość trudne triki, więc mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć w tych vlogach. Mam taką nadzieję wielką. No i Cele długo i krótkodystansowe, długodystansowe, no niestety za bardzo nie mogę o tym opowiadać, ponieważ chcę, żeby to było wszystko na bieżąco, ale mogę wam zapewnić jedno, że pomysłów mam chyba jeszcze z 200 albo 300, więc naprawdę będzie się działo. Skateboard.pl, pozdro wszystkim. Poza tym to pytanie, jak sądzisz, ile według Ciebie potrwa jeszcze ta cała sytuacja z koronawirusem? Tak jak już wcześniej pokazywałem, cyk, tibijska maseczka, o. <laughs> Nie no, to tak dla beki sobie ubrałem, oczywiście nie wolno ich tak zakładać. W ten sposób też ona już jest bez znaczenia. O, ale powiem wam jedno. Ten wirus, miałem nadzieję, że w 2 tygodnie zniknie, a mija już, nie wiem, z miesiąc, półtora w Polsce i dalej ciężko. Mam nadzieję, że na wakacje już będzie można wyjechać z Opola, w sensie ogólnie, że chociaż w Polsce będziemy mogli gdzieś wyjeżdżać i tak dalej. Już nie mówię do innych krajów, ale żeby chociaż ten, więc tak obstawiam. No mamy 29 marca, jak to nagrywam, więc obstawiam, no fajnie by było, gdyby tak już w czerwcu udało się wyjść na dechę bez przypału, nie? Tak totalnie bez przypału i to by było mega, a to mega fajne uczucie. Zawisza Czarny, czego słuchasz? Chodzi o typ muzyki i jaki artysta. Jak chodzi o muzykę, to słucham bardzo dużo różnej muzyki. Aktualnie nawet już pracuję w Step Records, jestem tam specjalistą do spraw YouTube'owo-digitalowych, czyli związanych właśnie z YouTube'em i z muzyką, ale to temat na przyszłość, może kiedyś o tym zrobię odcinek, jak będziecie chcieli. A zaczęła się moja historia z muzyką od Tupaka. Tak powiedzmy w 96, 97 roku pierwszy raz zacząłem słuchać. To były piękne czasy, kurde, to jeszcze na kasetach, nie? Z polskiego rapu chyba zaczęła się mega taka, mega jazda u mnie z Liroyem, nie? To pewnie dlatego tyle klnę, bo <laughs> nauczyłem się od niego. Pozdrówki Liroyek, Scyzorek Forever. No i to są chyba takie dwie osoby, od których u mnie się zaczęło. Ja w ogóle bardzo kocham muzykę, zawsze słucham w miarę możliwości. Mam Spotify'a, z którego bardzo często korzystam. Jak jeżdżę na desce, to zazwyczaj lubię sobie włączyć na słuchawkach chociaż na jedną słuchawkę, żeby sobie posłuchać muzyki. Kocham tak samo bity, więc to nie tak, że tylko muzykę. Za bardzo nie przepadam za jakimiś techniawkami i tak dalej, ale czasami lubię sobie też posłuchać, więc tak naprawdę nie zamykam się chyba na żadną muzykę, na żaden gatunek się nie zamykam, ponieważ lubię po prostu dźwięk, lubię muzykę. Najbardziej jara mnie pianinko i najbardziej jarają mnie gitary. No i do tego jakieś takie bity typu jak Dr. Dre robi. Z Ameryki jeszcze, pomijając tą całą klasykę gatunku, czyli 50 Centa, The Game'a, DMX-a, Eazy-E, to pomijając tych wszystkich ludzi tam, wiecie, doktora Drea, Ice Cube'a i tak dalej, no to z tych takich nowszych to mi się też ten Hopsin mega podoba, w sensie nowszy, on i tak już ma z 30 coś lat, ale Hopsin mi się mega podoba. No te Illmańcy co robi, to jest mistrzostwo świata. Z polskiej, no to najbardziej chyba, nie ukrywajmy, ten wariat, zaraz wam pokażę. Z polskiej ten wariat jak dla mnie zrobił największą jazdę. Quebo, tak. To jest akurat mega, mega świr. Ogólnie, no muzyki mam bardzo dużo, mogę wam w sumie pokazać, czemu nie, patrzcie na to. Czekajcie, bo tu są moje książki. Tutaj macie moje książki, tutaj są książki tematyczne, z których się czegoś tam różnych rzeczy uczę, od filmowania po jakieś słowniki i tak dalej. Tutaj są bardziej mniej tematyczne albo związane ze sportem. Na dole wjeżdżamy właśnie w rapsy różnego rodzaju i tutaj mamy TPS-a, mamy Kafara, mamy tego Michała LP, czyli Penksa, mamy Bonsona, Eminem, Quebo na Fide, Trzeci Wymiar, Kękę, Mała Rufus. No to są takie rzeczy podstawowe dla mnie, mam tego taką na Fide też mam, Abstrakta, Małpę mam, Głodni z Natury, Białasa, Tupaka, Eminema. Na dole mam jeszcze kasety różne i to są już typowo klasyki, tutaj jest Tupac, Eminem i tak dalej. No widzisz, tutaj jest Tupac, Are You Still Down, Rise 'em Up. No jest tego sporo, moi drodzy, ale to już chyba temat na jakiś osobny odcinek tak naprawdę. I Lisko.pl, co myślisz o koronaferiach? Ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób, że w końcu mamy czas jakby dla siebie trochę, można by to tak powiedzieć, ponieważ, moi drodzy, w tym czasie możecie wykorzystać swój potencjał i możecie potrenować, możecie się pouczyć pewnych rzeczy w domu. Na moim przykładzie, na przykład ja sobie zorganizowałem playa, zorganizowałem sobie sprzęt do streamowania gierek. Staram się jakoś ten czas spędzić produktywnie. Rozpisuję sobie różne pomysły, różnego rodzaju rzeczy, scenariusze, czytam książki, oglądam Netflixa jak każdy. To co się da, to trochę poćwiczę sobie boks na chacie czy coś w tym stylu, jednak to wiadomo, nie to samo co na salce, ale salki są pozamykane, więc lipa. Dużo rzeczy można zrobić w tym czasie, posiedzieć sobie troszkę z rodzinką, na co zawsze było problemu i było brak czasu. Także moi drodzy, no chyba spoko, nie? Wydaje mi się, że ogólnie koronaferie wyjdą nam na dobre. Ale jest taka troszkę depresja, bo trzeba siedzieć cały czas na tej chacie i to też męczy, ale zawsze mogło być gorzej, więc moim zdaniem to jest bardzo dobry ruch od strony rządu, że zrobili to teraz, a nie jak już będzie za późno. No i starajmy się pomóc i zostańmy w domu w miarę możliwości, nie kozaczmy i tak dalej, spotykajmy się w małych gronach, albo najlepiej się przez jakiś czas nie spotykajmy, przez jakiegoś Skype'a ewentualnie, czy coś w tym stylu. No to tyle, nie? Mam nadzieję, że Q&A wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja i tak dalej. Wiecie, co macie robić, co ja wam będę mówił. Do zobaczyska, piąteczka, pyk!